dwudziestego szóstego kwietnia Nadleśnictwo Nurzec uczestniczyło w ogólnopolskiej akcji sadziMY Las z prezydentem Andrzejem Dudą. Podobnie jak wszystkie nadleśnictwa w całym kraju, rozdaliśmy do posadzenia sadzonki rodzimych drzew. Każdy uczestnik akcji, który odebrał sadzonkę, będzie mógł posadzić ją na własnym gruncie, aby móc później drzewko samodzielnie pielęgnować i podziwiać, jak z roku na rok rośnie. Dziękujemy mieszkańcom Siemiatycz i okolic za liczne przybycie, aktywne uczestnictwo i pozytywny odbiór akcji. Życzymy wszystkim, żeby posadzone sadzonki wyrosły na dorodne drzewa.